Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku Elinora Akwitańska. Zobaczymy, jak radzi sobie ten dowódca w garnizonie. Halo, witam, Snow z tej strony. No i zobaczymy sobie dzisiaj i omówimy, jak w garnizonie daje sobie radę Elinora. Tutaj po raz kolejny będę pokazywał testy, które pojawiły się od razu u Chisgula na kanale. Tam ktoś zdecydował się od razu wymaksować ten garnizon. Oni są w KVK, więc ma to u nich znaczenie, chociaż to KVK się znaczyło. Nie wiem, czy nie też nie nagram o tym odcinka, bo tam trochę będę musiał połknąć język, mówiąc o tym KVK. Także dzieje się. U nas z ciekawych rzeczy można też pokazać, że mieliśmy też taką sytuację pierwszy raz od nie pamiętam kiedy ktoś ukradł MGE na 7.1, no ale spodziewałem się, że będą takie akcje, zresztą mówiłem o tym już we wcześniejszych odcinkach. Tym razem ja nie miałem z tym nic wspólnego, więc żadnej dramy z moim udziałem nie będzie. Ale tak jak mówiłem, no to nie jest odcinek o tym, pewnie jesteście zainteresowani, jak ta Elinora radzi sobie w garnizonie. Jeśli chodzi o jej umiejętności, ja tu nie mam jej odblokowanej. Wczoraj miałem wieczorem sobie po prostu nabić trochę punktów, żeby ją móc odblokować, co u nas na 7.1 jest praktycznie żadnym problemem. Ale w sumie nie zrobię tego, więc może sobie kiedyś zagwarantuję jakieś miejsce, bo ja tych, wiecie, punktów z DKP jeszcze mam po prostu całe mnóstwo, więc mogę sobie to spokojnie zagwarantować. No ale już nie jest to takie ważne, powiedzmy tak czy inaczej. Jeśli chodzi o te umiejętności, to już opisywałem w odcinku, który jest jej poświęcony, nie będę tego robił drugi raz. Tutaj chyba najbardziej z tych rzeczy, które są jakoś, powiedzmy, ciekawe, to ciekawe jest to właśnie, jak często będzie rzucała tą podwójną umiejętność, bo ona ma tą możliwość podobną właśnie do Joanny, tak? Tylko Joanna to rzuca też w polu, a tutaj mamy tylko możliwość w garnizonie. Nie chcę tutaj się rozwodzić na temat tych umiejętności, bo one szczerze, no nie ma tutaj żadnych, nie wiem, kruczków, czegoś, że nie wiem, coś działa inaczej niż się spodziewaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj myślę, że najciekawsze to tak naprawdę będą raporty i to, czy opłaca się ją wymaksować właśnie do tego garnizonu, ale to takie, powiedzmy, omówienie będzie później. A teraz zobaczmy już sobie po prostu te raporty, które udało mi się gdzieś tam jakieś screenshoty wyłapać. Pewnie będą też raporty z takich prawdziwych KVK. Możliwe, że ja jeszcze zrobię taki odcinek jeden o tych nowych dowódcach właśnie i o Belisariuszu, i o Elinorze, gdzie jakieś inne pokażę też raporty, bo wiadomo, że takie raporty tylko z jednego miejsca nie są może jakieś super. Z tego co wiem, te raporty, które zobaczycie, będą bez ekwipunku, więc i bez uzbrojeń, no bo jednak uzbrojenia, ekwipunek teraz bardzo dużo zmieniałem, a wiecie, od kiedy wprowadzono te kultowe atrybuty, to ciężko jest to wyrównać, że ktoś ma, wiecie, wszystko na piątym poziomie, a ktoś na drugim, a ktoś na trzecim, Bardzo byłoby to ciężko, kiedyś te testy były prostsze do robienia, dlatego też dzisiaj jest ich tak naprawdę dużo mniej i jeżeli by się tak pechowo złożyło, że wiecie, Chisgul by gdzieś tam zawiesił kanał, to myślę, że mielibyśmy bardzo ciężko zobaczyć cokolwiek na ten temat z takich, wiecie, typowych testów. Dobra, nie przedłużam już więcej i pokażę Wam, jak to wygląda w końcu. Więc bardzo dużo testów było właśnie kontra łuczników. Można powiedzieć w sensie, wydaje mi się, że w pewnym sensie właśnie łucznicy w mobilizacji to teraz jest pewna meta. No i tutaj widzimy, że Elinora z Herakliuszem, z tymi łucznikami radzi sobie bardzo dobrze. Tak, no bo to było nie było, to jest bardzo dobry wynik, jeśli chodzi o raport i tutaj jest szansa, że rzeczywiście Elinora będzie z Herakliuszem. Przy czym powiem Wam, że gdyby to nie była Elinora, tylko byłby tam Jan Žižka z Herakliuszem, to wcale bym powiedział, że taki raport też by mnie nie zdziwił. W sensie, że mógłby on być po prostu podobny albo dokładnie taki sam, bo Jan Žižka też sobie nieźle radzi z łucznikami, więc tutaj trochę mi brakuje tego, żeby dla porównania był właśnie Jan Žižka użyty, no ale widzimy, że jak najbardziej, tak, jeżeli ktoś chce akurat w Elinorę inwestować, to widzimy, że w tym garnizonie ona sobie naprawdę poradzi, tak? Więc na pewno nie powiem, że to jest, wiecie, taki dowódca, który jest słaby, albo że ona jest zdecydowanie tam, nie wiem, słabsza od Jana Žižki, tylko właśnie to jest to, że nie mamy tego porównania, bo chętnie bym zobaczył, na ile jest lepsza od Žižki właśnie Elinora, no ale tutaj widzimy, że jest ta różnica i jeżeli będzie ta Elinora wymaksowana w garnizonie, to łucznicy bardzo prawdopodobnie to nie będzie najlepszy pomysł, powiedzmy. Okej. Drugi raport, który widzimy, to już jest Elinora i Jan Žižka. I tutaj widzimy, że co ciekawe, zobaczcie, Elinora z Herakliuszem poradziła sobie lepiej niż z Janem Žižką, gdzie tutaj, wiecie, z Janem Žižką to musi być full kawaleria, to znaczy podejrzewam, że w poprzednim też to była w większości kawaleria, no ale to jest ciekawy wynik, bo wydaje mi się, że tutaj powinni być silniejsi właśnie Elinora z Janem Žižką niż z Herakliuszem, gdzie mamy jedne i te same jednostki, więc pod tym względem wygląda to słabo. Więc wygląda na to, że jeżeli macie właśnie wymaksowanego Jana Žižkę, a nie macie Herakliusza, no to właśnie czy ten garnizon będzie taki super, nie wiadomo. Chociaż tutaj jest jeszcze jeden raport i ten jest dużo ciekawszy, więc wychodzi na to, że zdecydowanie dużo lepiej mieć Jana Žižkę użytego jako pierwszego dowódcę, a Elinorę jako drugą. No i wtedy widzicie, że ten wynik raportu już jest naprawdę bardzo spoko. Więc wychodzi na to, że jeżeli właśnie ktoś już tego Žižkę ma, to dorobienie do Žižki Elinory to jest w sumie chyba całkiem niezły pomysł, w sensie jeżeli chcecie grać na garnizon, bo tutaj jeszcze o tym powiem później, ale jeden i drugi dowódca, i Jan Žižka, i Elinora do walki w polu się nie nadają. Więc to jest dwóch dowódców tylko i wyłącznie, bym powiedział, do garnizonu i to też do specyficznego garnizonu, bo na miasto tam powiedzmy ok, ale tutaj musiałaby być jednak full kawaleria. Więc to jest pierwszy minus, że musicie mieć tylko i wyłącznie kawalerię w tym garnizonie, a drugi minus jest taki, że tutaj nie macie żadnych obrażeń obszarowych. Tak więc tutaj by jeszcze też była kwestia tego, jak oni sobie poradzą ze Swarmem, ten Žižka z Elinorą, bo szczerze nie mają tutaj jakiejś fantastycznej obrony przeciwko Swarmowi i to jest też pytanie, bo takie, wiecie, testy tu są oczywiście 1 na 1, ale czy ten garnizon byś sobie naprawdę dobrze poradził? No to tutaj wcale nie jestem taki tego pewny. Okej, no i tutaj mamy piechotę. Widzimy, że nawet Tarik z Sargonem poradzili sobie z tym garnizonem Elinory i Herakliusza, co w sumie jest minusem, bo wiecie, to nawet nie jest mobilizacja, z którą Elinora powiedzmy będzie musiała sobie radzić, bo już pewnie za parę miesięcy zobaczymy nowych dowódców, jeśli chodzi o piechotę i będzie tam też dowódca do mobilizacji, więc idzie coś najprawdopodobniej jednak lepszego do mobilizacji i na przykład może być jakiś partner do Tarika, który będzie tak stricte na mobilizację i wtedy ten wynik może być dla Elinory jeszcze słabszy, więc w sumie tutaj, że już przegrała, to bym powiedział, że to jest słabe, gdzie czekamy po prostu na nowego dowódcę, tak jak powiedziałem, więc no, tutaj bym powiedział, że to taki raport by mnie nie zachęcał na pewno do wymaksowania Elinory albo do inwestowania w nią. Także możecie sami zdecydować. Widzimy, jaki jest wynik, kiedy Jan Žižka jest pierwszy, a druga jest Elinora. I tutaj, co ciekawe, wygrywa ta kawaleria z piechotą. No i spokojnie, tylko to jest to znowu, co mówiłem wcześniej, że tutaj nie ma żadnych obrażeń obszarowych i musimy mieć 100% kawalerii wtedy w tym garnizonie, ale spoko, fajnie, że wygrywają. Może są na tyle odporni, żeby rzeczywiście sobie poradzić i na pewno jest to jakaś tam opcja. Tak jak mówię, szczególnie dla graczy, którzy nie mają takiego, wiecie, uniwersalnego dowódcy dla garnizonu, typu właśnie Herakliusz i tak dalej. Także tak to wygląda. No i ostatni raport, który zobaczymy, to jest raport kontra kawaleria. I tutaj zobaczcie, jest Newski Belisariusz. Belisariusz już wiemy, że nie jest wcale dobry, jeśli chodzi o mobilizację, a już wygrywa z Janem Žižką i Elinorą, więc podejrzewam, że gdyby tutaj był Newski użyty z Justynianem, to ten raport mógłby wyglądać jeszcze gorzej na niekorzyść Jana Žižki i Elinory. No więc to też nie jest jakoś tam zadowalający raport i szczerze powiedziawszy, tak na koniec, no bo to już widzieliście, jak te raporty wyglądają, to z mojej strony powiedziałbym, że nie jest to nic nadzwyczajnego. Nie jest to na pewno jakaś taka super meta znowu tej kawalerii w garnizonie.
I cóż mogę powiedzieć? Nie jest dobrze, nie jest dobrze, bo naprawdę wydaje mi się, że kawaleria tutaj, ci gracze, Belisariusz nie został ciepło przyjęty i te raporty, które daje i to, co w ogóle pokazuje Belisariusz, nie jest jakieś nadzwyczajne. Tutaj ten garnizon moim zdaniem też nie jest niczym nadzwyczajnym i tego, szczerze, tego ludzie się też spodziewali, że ten garnizon nie będzie jakoś specjalnie mocny, no i rzeczywiście specjalnie mocny nie jest. Na pewno Elinora w garnizonie nie jest takim dowódcą, wiecie, wychodzili czasem tacy dowódcy do garnizonu, gdzie już od samego początku był taki efekt wow. Tak z takich ostatnich, którzy wyszli, to wydaje mi się, że Gorgo była takim dowódcą, że jak pierwsze testy wyszły z Gorgo, to było takie kurczę, wow, super, naprawdę. Ona daje świetne raporty i tak dalej. No i Gorgo rzeczywiście się przyjęła w Rise of Kingdoms i bardzo często jest w tym garnizonie Gorgo używana. Z Elinorą wydaje mi się, że tak nie będzie po prostu. Bardzo ładnie wygląda ta jej umiejętność, te kwiatki są naprawdę spoko, kiedy się pojawiają, no ale wiecie, no to nie tutaj nie doceniamy dowódców jakoś specjalnie za efekty wizualne, a jednak chcielibyśmy, żeby dawała dobre efekty w walce. Więc ona w garnizonie już wydaje mi się średnia, mimo że dopiero co weszła do gry, co nigdy nie jest dobrym jakby takim punktem, jeśli chodzi o nowego dowódcę. A największym minusem, tak szczerze, to moim zdaniem jest to, że ona się po prostu nie nadaje do walki w polu, bo wiele z tych umiejętności, które ona ma, są tylko i wyłącznie w garnizonie. I to już było wiadomo wcześniej, więc szczerze uważam, że to jest duży minus, bo na przykład Gorgo spokojnie można używać w polu. Tam ostatnio wyszedł Ashurbanipal łuczników, też jest do użycia w polu, a no ta Elinora po prostu się nie nadaje do tego i dla mnie to jest naprawdę bardzo duży minus, więc szczerze nie polecałbym tego dowódcy zdecydowanej większości graczy, czyli ci, którzy grają kawalerią i nie są jakby, nigdy nie robią sami garnizonu, to absolutnie tego nie polecam, bo uważam, że nawet do ochrony miasta się nie opłaca w tą Elinorę po prostu inwestować. Do walki w polu wam się nie przyda, więc absolutnie nie. Jeżeli ktoś jest liderem garnizonu kawalerii, to też nie jestem wcale przekonany, czy akurat Elinora wam jest potrzebna. Chodzi mi o to, że jeżeli macie Jana Žižkę, jeżeli macie Herakliusza zrobionych, to szczerze wydaje mi się, że możecie odpuścić nawet jeszcze teraz Elinorę. No chyba że ktoś naprawdę jest taki, wiecie, bardzo mocno zapalony, żeby tą kawalerię mieć i musi mieć taki właśnie top topów, albo chcecie mieć taki najlepszy garnizon kawalerii, że tam jest tylko kawaleria, to rzeczywiście ten Jan Žižka z Elinorą wydaje mi się, że to jest solidny garnizon. Albo w takiej sytuacji, że na przykład potrzebujecie garnizonu, macie Jana Žižkę, a nie macie Herakliusza, to wtedy wydaje mi się, że to też nie jest głupi pomysł, żeby zainwestować w tą Elinorę. Tylko tutaj jeszcze bym chwilę poczekał, żeby zobaczyć, jak Elinora z Janem Žižką, czy tam Jan Žižka z Elinorą będą sobie radzili właśnie kontra Swarm. No bo to, co mówię, oni nie mają żadnych obrażeń obszarowych, więc tutaj te raporty będą o tyle słabsze. Wiadomo, zawsze, prawie zawsze, jeśli są te obrażenia obszarowe, to ten raport jest po prostu lepszy, bo łapiemy tam innych graczy na ten raport. Ale myślę, że tutaj jeszcze można ewentualnie poczekać i pomyśleć. Także, no cóż, chyba czujecie to, <laughs> że z tego odcinka wychodzi tak jakby jedna rzecz, że nie jestem pod wielkim wrażeniem Elinory. Myślę, że tego też się trochę już spodziewaliśmy. No i cóż, no i po prostu tak jest, więc nie ma tutaj jakichś wielkich zaskoczeń. Tak to wygląda. No jestem ciekawy, co wy o tym myślicie. Jakie są wasze przemyślenia? Czy widzicie może jednak jakąś szansę, coś, czego ja nie zauważyłem i powinienem jednak może trochę wyżej ocenić tą Elinorę, czy jednak nie? Także czekam na komentarze. A z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.